Poszło. Witam w kolejnym odcinku z Trackmanii. Ze mną jest Flynn, o dziwo.
No siema, siema.
I jeździmy sobie tak na luzaczku. Może być troszeczkę inaczej mnie słychać, bo niestety musiałem system odbioru audio zmienić. Ła. Aha. Tak tu trzeba. O, ktoś dołączył, widzę. A czemu ja tu na górę nie mogę? O co tu chodzi w ogóle?
Co?
Ja tu na tę górną rampę nie mogę się dostać. Kuźwa.
No bo to musisz się odbić od słupa.
A, dobra.
I to tak musisz się odbić, żebyś się dostał tam na ten.
Wow. Poleciałem teraz naprawdę jakoś tak. O! Coś z tego będzie? Tak, jest. No, wspina się, wspina się. O, dobra, git. Co dalej? Aha. No, też będzie gorsza sprawa tam dalej. Bo wleciałem na tą rampę tak dosyć fajnie, ale nie tym razem. No, teraz wlecisz czy nie wlecisz? Tak, nie wlecisz. O! Gancko. Kurde, jakie to było dobre. Tak. Ładnie wylądowałem na czterech kółkach, ale tam dalej już niekoniecznie.
Mhm.
A dojechałeś to w ogóle?
No bo ja dojechałem, ale to jest cholernie trudna plansza.
No. No tylko praktycznie przy tym słupku to rancikiem trzeba zawalić, bo... O. Tak jak teraz ładnie zrobiłem. No. Wciąga się tam na górę. O, dobra, git.
Gdybym nie przyżuczkował, to by było dobrze.
Też zawsze mam z tym problem. No. Przecież gdzie ty, kuźwa, lecisz, chłopie? Nie tam. Dobra, też nie tam. W niebo też nie chcę lecieć.
Dobra, może teraz... Nie, teraz też nie. O. No to chyba tak jak kurwam, bardziej takie mapy na farta lubię. Niż takie skillowe.
Ta?
Tak. No i jakoś tak.
No może się trafi jakaś na farta.
Może. Póki co to ja w te pierwsze słupy <laughs> przypierdzielam bez przerwy. Jakoś kombinuję jakąś taką technikę. Technika... Aha. Ja, gdzie mnie wywaliło? Nie, to mapa to uznajmy, że to jest rozgrzewkowa.
Dobra.
A tu jest meta, serio? Dojadę, dojadę to, dojadę, dojadę, dojadę. Tak, dojechałem. <laughs> Przynajmniej dojechałem. Już nie jest tak źle.
No, to przynajmniej dojechałeś.
Bo niby z początku mapa się wydaje trudna, ale później już jest easy.
No ta.
A co ty masz tego golfiaczkiem jeździsz?
To jest ładna.
Ładna. Aha. Lewada. <laughs> Proszę czekać. Dobra, mam nadzieję, że teraz nic chorego nie dadzą. O, coś prostego będzie. Moje klimaty. O. A, full speedzik. Tak, bo barierka powiedziała, sorry, ale nie drydy.
Ta. No ja dojadę tylko, żeby dojechać i teraz będę cisnął z lepszym czasem.
No w sumie teraz też dojadę, aby dojechać. No jedźżeż tym bolidem. To jemu ta? A, to jemu to, no i dobra, gitara. Poznałem mapę, teraz można jechać. Ostrzej.
Ostrzej i szybciej.
Oczywiście, że tak.
Nie, bo to już mnie barierka przyhamowała za bardzo. To już nie ma sensu dalej ciągnąć, bo tak nic z tego nie będzie. Aha. A to jest mapa ewidentnie skillowa.
No. I tu mam wrażenie, że to jest full speed.
No. Będzie gorzej, bo ja pojechałem 1/3 trasy na barierce. Dobra, nie ma sensu. Już mnie przyhamowało. Nie no, tak to nie może być. I znowu barierki. No kuźwa, co jest z tymi barierkami?
No nie wiem właśnie, no najwidoczniej barierki cię lubią. Wręcz ubóstwiają.
Agresywne jakieś.
Mówię, wręcz ubóstwiają cię.
Znowu mi barierki przyhamowały. No co za mędy jedne, no. Czwarty o, jest ktoś gorszy ode mnie. No, ktoś nie dojechał. Super.
No bo ten to dopiero dołączył.
Aha. Nie pocieszyłeś mnie. Nie.
No przecież na czacie było, kurde, widać, że joined from Estonia.
Aha.
No chyba, że masz wyłączony czat.
Nie, u mnie wszystko działa. Przyciąganie barierek zwłaszcza. O, będzie dobrze. Piąty. 30 sekund. Ty ten 28, czy tam kto inny zrobił. Ja pierdzielę, ja to jestem ten, no.
Dobra, ja tego już nie dojadę, bo to już bez sensu.
Mnie już też wypierdzieliło. Ale się starałem przynajmniej. Ile ty miałeś film? 26 sekund. Ja pierdzielę! Jaka różnica.
A no to wiesz, to 26 sekund to takie niechcące trochę było, no bo wiesz, no ja chciałem trochę mniej.
No to tak. Dobra, zobaczymy, co tu się będzie działo. Już widzę, że coś będzie, coś specyficznego. Aha, nie trafiłem w checkpointa. Dobra. Super. Dziękuję. Co dalej? Tutaj? A, dobra.
I to tyle? Kurde, to ja mogę to przejechać teraz lepiej. Albo nie. Kiras, ty to dojechałeś, czy nie?
Staram się. Wierz mi, że... A, tu jest meta, dobra. Ale metę widziałem już.
Dobra, widzę teraz, że dojechałeś. A nie, i jeszcze nie?
Czemu mi tak bokiem stawia? Ja nie rozumiem tego. Halo, grał. O co ci chodzi? Dobra. O, coś z tego będzie, coś z tego będzie. No tak, jak będziesz kuźwa na pion stawał na piachu, no to sorry, ale nie dyrydy. Tak, to my tego nie zrobimy, kolego. Nie w ten sposób. Co mnie tak wybija tutaj? Ja... No Jezu.
Nie mam pojęcia i mnie to bardziej zastanawia, co mnie tam w pewnym miejscu spowalnia, bo ja mam wrażenie, że ja mam dobrą prędkość, a w pewnym momencie mnie coś spowalnia.
No, ja mam to samo, bo też akurat jak ja ci powiem, w tym momencie jak wjeżdżam na piach, to praktycznie tak jakbym miał hamulec wciśnięty. Koniec, sorry, ale nie pojedziesz.
Dobra, grunt, żeby dojechać. Nie liczy się czas, tylko aby dojechać.
Dobra, teraz jest dobrze, jest dobrze. Nie poprawiłem PB.
Dojechałem? Dojechałem. No i to się liczy. A w jakim stylu to już jest inna para kaloszy.
Wow. Chyba będę poprawiał. Pięknie.
Ja też się staram, ale nie za bardzo mi to wychodzi. Ale dobra, tu jest. Poprawiłem. Ale ciulowo to szło. Dobra, próba numer 699. Nie, tu trzeba poślizgiem chyba wejść w ten pierwszy zakręt. Tak, jeszcze nie trafiłem. Dobra, ostatnia próba.
Dobra, last chance.
No niestety mi nie pykło.
No i dupa.
Nie, próbowałem to na full speedzie, ale nie, wywala. Siła środkowa robi swoje. Dobra, i ostatnia mapka teraz będzie. Chyba tak, bo mamy trzy mapki, nie? Będzie.
No chyba tak, ja nawet tego nie liczyłem.
No ja też jakoś. No. O, bardziej normalna się wydaje. Tylko pytanie, gdzie...
Wierz mi, powiem ci tak, masz rację.
Aha.
Wydaje ci się.
Kto to tu postawił, no? Dziwna rzecz. A tutaj... O nie, no pętle, no. Po co? Po co to wymyślali? Ja się pytam.
Tak, a w pewnym miejscu musisz zrobić dwa razy pętlę, żeby zaliczyć checkpointa.
Super.
Ewidentnie za wolno jechałem tutaj, żeby w ogóle tą pierwszą pętlę odhaczyć. Ale dobra, może tu coś nadrobimy. Jedź, kuźwa malutki. Jedź, jedź, jedź. No. Pierdziele, to ewidentnie mapy nie na mój poziom. Dla mnie tą mapę musiała być prosta droga, bez zakrętów. Jedziesz prosto i tyle i dziękuję.
Tak, Press W Challenge.
Tak. Dokładnie.
No, Press W Challenge to był kiedyś taki motyw, ale nie przeszła. Bo na testowaniu map kiedyś było dosłownie Press W Challenge, nie?
Aha.
Ale z jakiegoś powodu nie przeszło i chyba bardzo dobrze.
Jak to do tego checkpointa tam w tym tunelu kuźwa dojechać, bo ja nie wiem. To już jest masakra.
No na tej pętli to musisz dwa razy pętlę zrobić.
Ja raz mam ciężko, a co dopiero dwie. A dobra, już, ogarniam. Dobra, pojechałem obok. Bo na raz w sumie tego...
No, za pierwszym razem musisz pojechać obok, a potem to trafisz idealnie w checkpointa.
Jaka zła mapa. O Jezu, ja tu <laughs> nie pojechałem. Trochę mnie tam wywaliło poza. Ale okej. Tak, trafiłem w checkpointa! Ja Jezu, jej. <laughs> Misja wykonana. Ła.
Mission passed.
O, jeszcze tu trzeba wiele nadrobić. No w sumie ja też tak, to tak ma nie jeżdżę odświętnie.
Może powinieneś zacząć częściej w tą Trackmanię jeździć. To byś się, wiesz, jakbyś trenował, to byś był, kurde, taki przekozak już w te mapki.
No właśnie, ja ci powiem tak, jeżeli bym miał określony czas na jedną mapkę, a przypuśćmy za 3 godziny non stop by ją jeździć, to może i coś by z tego było. Bo jeżeli tak masz, że co 3 minuty się zmienia mapa, no to ciężko będzie. To dużo więcej czasu będzie wymagać.
No tutaj co się zmienia.
No i dobra, i tym oto tematem kończymy na dzisiaj. Był ze mną Flynek.
To byłem ja.
I zapraszam też na kanał Flynka. Tam jest też bardzo dużo ciekawych materiałów, także trzymajcie się i do następnego pa, bąbelki.
Na razie.